To są dwie amazonki niebieskoczelne, dwie sąsiadki, Lucy, to jest Stefano, samiec trzyletni, i z tyłu jego partnerka, można powiedzieć, Alice. Są to ptaki, które nie były oswojone, nie były karmione ręcznie. Wychowały się w wolierze. Po czterech miesiącach, około po czterech miesiącach trafiły do mojego domu. Dużo miałem z nimi pracy, żeby je trochę oswoić. No i efekty są. Daj mi cześć. Cze, daj cześć, cześć. Daj mi cześć. Ona mnie gryzie, a on mi daje cześć, cześć, cześć. W nagrodę dostaniecie orzeszka. Bardzo proszę. Orzeszek ty też dostaniesz. O. Piękne ptaki. Bardzo lubią orzeszki. To są trzyletnie ptaki od dwóch różnych hodowców. Mam nadzieję, że będzie to dobra para z nich. Przybliżymy się, może nie uciekną za bardzo. Zobaczcie. No, pokaż się, pokaż swoją piękność. Piękność. No, Alice, pokaż ty się też ładnie. No nie uciekaj. No pokaż się, no. No pokaż, jak jesteś ładna. No, Stefano, pokaż się też. Okej. Piękny jesteś, piękny, ale nie gryź aparatu. Jeszcze raz Alice. No pokaż się, zbliż się troszeczkę. Pokaż, jak jesteś piękna, no pokaż. No jeszcze raz. Na koniec daj mi cześć. Cześć, cześć, cześć. Tak, cześć. Cześć, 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 cześć. No jeszcze mam w orzeszku jednym.
Masz. Także z dwóch dzikusów udało mi się zrobić, tak powiem, na wpół oswojone dwie Amazonki. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.